Trenerze, pierwsza część, pierwszy etap przygotowań do nowego sezonu za nami, zwieńczony zwycięstwem w meczu sparingowym z Polonią Bytom. Jak trener oceni ten pierwszy etap i dzisiejszy mecz?
Jeżeli chodzi o realizację założeń, na pewno mamy dużo rzeczy, które będziemy chcieli rozwijać. Myślę, że tutaj, jeżeli mówimy o intensywności, skokach pressingowych, agresywności w pojedynkach, w szczególności w pierwszej połowie powinniśmy być bliżej przeciwnika i to jest aspekt, którym też będziemy chcieli mocno podnieść do góry, jeżeli chodzi o tą organizację gry w obronie. Natomiast w atakowaniu dużo uważam sytuacji pod polem karnym drużyny przeciwnej, dużo, może kilka sytuacji takich, które powinniśmy zamienić na bramkę albo doprowadzić do uderzenia i stworzyć większe zagrożenie. Pierwsza nasza taka gra kontrolna z drużyną przeciwną. Myślę, że tak jak powiedziałem, jest sporo do pracy, natomiast też dużo rzeczy udało się zrealizować.
Desygnował trener na dzisiejszy mecz dwie różne w zasadzie jedenastki. W pierwszej połowie mogliśmy zobaczyć zawodników, którzy z pierwszej drużyny w zasadzie w większości. W drugiej połowie weszła młodzież, weszli nowi zawodnicy do gry. Był trener zaskoczony, że to właśnie ta druga ekipa odwróciła losy dzisiejszego spotkania?
Czy zaskoczony? Nie. Mecz trwa 90 minut. Jakby pracuje się przez całe spotkanie na ten wynik końcowy. I cieszę się, że też duża grupa młodych zawodników, która grała w drugiej połowie i dla niektórych tak naprawdę to był pierwszy mecz na poziomie seniorskiej piłki. No wiadomo, to była gra kontrolna, natomiast no, wcześniej nie mieli takiej możliwości, bo tu rozmawiam o chłopcach z poziomu Centralnej Ligi Juniorów, zaprezentował się naprawdę bardzo poprawnie i to też jest dla nas fajny prognostyk do tego, że jest tutaj kilku zawodników, którzy wiadomo, no nie teraz, na tą chwilę ciężko będzie, żeby stanowili takich zawodników, którzy będą potrafili zrobić różnicę, jeżeli chodzi o tą pierwszą jedenastkę, ale to jest taka też rzecz na przyszłość, że warto w nich inwestować, warto ich rozwijać i też mądrze poprowadzić.
Oba gole w dzisiejszym meczu były autorstwa Mateusza Bochnaka, który zagrał chyba na dość innej pozycji niż w poprzednim sezonie był wystawiany. Widać było efekty właśnie w postaci tych dwóch bramek. Jak może trener ocenić właśnie występ Mateusza?
Czy Mateusz zagrał na dwóch pozycjach, bo w pierwszej połowie zagrał jako skrzydłowy, natomiast w drugiej jako dziewiątka. Mateusz ma taki komfort, że jest w stanie funkcjonować jakby na dwóch pozycjach na boisku i tutaj w drugiej połowie wywiązał się bardzo dobrze ze swoich zadań. W pierwszej sytuacji wypełnił pole karne, był tam, gdzie być powinien i dołożył głowę. Druga sytuacja to też jest jego spryt, gdzie był gotowy na to podanie do tyłu, przerwał i bardzo dobrze zachował się w polu karnym. Przede wszystkim nie podjął decyzji na bardzo dużych emocjach, tylko spokojnie wykonał manewr, gdzie była pusta bramka i strzelił gola. Także tutaj to zachowanie było bardzo dobre. Cieszy na pewno ta postawa, no bo to jest plus.
Zapytam jeszcze tylko o zmiany w dzisiejszym meczu, ponieważ kibice dopytywali w komentarzach o to, czy były spowodowane taktyką, czy jakimiś urazami.
Jeżeli chodzi o zmianę Filipa, Filip poprosił o zmianę w 30 minucie, tutaj musieliśmy dokonać korekty, też zgłasza przed meczem, że jest lekki problem i taką podjęliśmy decyzję, że zacznie, natomiast jeżeli coś się wydarzy i nie będzie jakby zdolny dalej grać, no to w jego miejsce wejdzie Fabian i to już było jakby przygotowane, natomiast no, liczyliśmy, że zagra całą połowę, ale tego nie udało się zrealizować. Jeżeli chodzi o drugą część spotkania, to Andy i Michael mieli zagrać tyle, ile zagrali, ta zmiana jakby była zaplanowana.
Na koniec w poniedziałek wyjeżdżamy do Warki na obóz przygotowawczy. Podsumowując, jedziemy całą drużyną.
Tak, jedziemy całą drużyną. Cieszę się, że zawodnicy, którzy byli na reprezentacji, już do nas dołączyli. Oprócz, wiadomo, Tara, którego czeka kolejne starcie na tutaj Mistrzostwach Europy. Natomiast reszta drużyny jest do dyspozycji i całą grupą będziemy przygotować się do kolejnych spotkań.
Dziękuję bardzo za rozmowę, trenerze.
Dziękuję.